Cześć, witaj w Champions Way, podcaście o mistrzowskiej drodze w sporcie i w życiu. Ja nazywam się Mateusz Brela, jestem psychologiem sportu, podcasterem i autorem książki Mistrzostwo Umysłu. Na co dzień wspieram sportowców, trenerów oraz ludzi szukających równowagi między pasją a codziennością. Od listopada 2019 roku nagrywam ten podcast i rozmawiam z Wami, jak i z moimi gośćmi o tym, jak budować mentalną siłę, pokonywać przeszkody i znajdować motywację do działania każdego dnia, zarówno na boisku, jak i poza nim. Przygotuj swoją ulubioną kawę, bo bez niej żadne nagranie nie smakuje tak dobrze. I ruszajmy razem w podróż do mistrzostwa. Gotowi? No to zaczynamy. Dzień dobry, cześć i czołem. Moi drodzy, to jest ostatni odcinek listopada, 256 w całej serii, w całej audycji od 6 lat. Ostatnio ten odcinek dotyczył właśnie 6 lekcji z 6 lat nagrywania podcastów o zmianie, szczęściu, dyscyplinie. Zapraszam Was do tego odcinka w ogóle, bo nie jest to tylko gadanie o tym, jak mi się nagrywało podcast przez te 6 lat, ale jest to głównie opowieść o zmianach w życiu i mam nadzieję, że ktoś, może każdy lub każda z Was, coś z tego zaczerpnie dla siebie, taką mam też nadzieję. Moi drodzy, ten odcinek rozpoczyna taką serię trzech odcinków, miniserię trzech odcinków, które doprowadzą nas do 12 dnia grudnia. Dzisiaj 28 dzień listopada, za tydzień 5 dzień przed Mikołajkami, potem 12, który to podsumuje, ponieważ chciałbym, żebyśmy na koniec tego roku zrobili sobie taki rekonesans i podsumowanie tego, jak mamy się, a raczej jaki jest poziom naszych sił życiowych. Czyli innymi słowy weźmiemy sobie na tapet taką piramidę trzech relacji, które w naszym życiu są najbardziej istotne w życiu. Jest to tak zwana piramida witalności profesora Philipa Stutza. Nieraz o nim mówiłem, wspominałem. Napisałem nawet dosyć dwa obszerne rozdziały w mojej książce właśnie o instrumentarium doktora Philipa Stutza, który między innymi pokazuje jedno ze swoich narzędzi, którym jest piramida sił życiowych. Bo myślę sobie, że jeżeli zbliżamy się do końca roku i chcemy go dobrze podsumować, a mówiłem też o tym, że w jakiś sposób chciałbym Wam z tym pomóc, więc mój plan jest taki, żeby w tych następnych trzech odcinkach powiedzieć więcej o tych trzech najważniejszych relacjach. Dzisiaj skupimy się głównie na ciele, czyli będzie to taki odcinek, który pozwoli nam zrozumieć energię płynącą z ciała. Następnie porozmawiamy o relacjach z innymi ludźmi, czyli zrozumieć energię płynącą z relacji z drugim człowiekiem, a na koniec tego 12 pomyślimy bardziej o tym duchowym ja, o tym wewnętrznym ja, o relacji ze sobą lub z sobą samym lub sobą samą.
I chciałbym, żebyśmy w taki sposób domknęli sobie to podsumowanie, a potem w kolejnych dwóch odcinkach, czyli 12 i 19 grudnia, chciałbym więcej powiedzieć o tym, jak dobrze przygotować cele, postanowienia, potrzeby, strategie czy misję na przyszły rok, bo to będzie takie fajne spuentowanie tego, jak po prostu dobrze domknąć ten rok. Być może, że też przygotuję taką listę gdzieś w okolicach właśnie końca grudnia pytań kontrolnych znowu, pytań do podsumowania. Pewnie będą one dostępne w newsletterze, w mailingu, także na pewno te zapisy będą dostępne. Też śledźcie mój Instagram, bo tam wrzucam zaproszenia, informacje do zapisów do samego newslettera, a tam właśnie będziecie mogli otrzymać choćby te pytania. Także myślę, że spokojnie znajdziecie mnie, czy znajdziecie te pytania w sieci, jeżeli nie, zawsze możecie do mnie napisać. Moi drodzy, oczywiście łyczek kawki, bo jest z nami jak zawsze podczas nagrywania. Fuszera Coffee Roasters, dziękuję bardzo, że jesteście. Znowu dostawa pysznej, świeżutkiej kawki. Dzisiaj espresso, typowe pod ziarno pod espresso. Także fenomenalna kawka jak zawsze. Polecam. Jest to współpraca partnerska. Moi drodzy, działamy. A zatem jednym z najważniejszych tematów w budowaniu sił życiowych jest relacja z ciałem. No i jest to temat oczywisty. No przecież tyle się mówi o ciele, tyle się mówi o tym, jak dbać o siebie fizycznie. Natomiast nie odkryję tutaj dzisiaj Ameryki, ale chciałbym wrócić do pewnych najważniejszych fundamentów, które składają się w jedną spójną całość. Ponieważ jeżeli spojrzymy na te najważniejsze czynniki, to oczywiście najpierw wymienię je tak po kolei, czyli sen, nawodnienie, żywienie, aktywność fizyczna, odpoczynek, aktywna regeneracja, oddech, czyli bycie blisko siebie. W mojej ocenie to są badania diagnostyczne i wykonywanie ich regularnie, przynajmniej 2 razy w roku. Jakiegoś rodzaju właśnie aktywna regeneracja typu sauna, może ekspozycja na zimno, ponieważ zarówno ciepło, jak i zimno aktywują dwa nasze układy odpornościowe, które pomagają nam w takiej szeroko pojętej, w budowaniu szeroko pojętej odporności, więc fajnie jest na przykład robić je zamiennie lub robić je podczas jednej takiej dłuższej sesji, gdzie wykonujemy na przykład 15-20-minutowy czy 10-15-minutowy pobyt w saunie, potem odpoczywamy 10 minut na przykład, mniej więcej wchodzimy na 2-3 minuty do zimnej wody i odpoczywamy kolejne 10 minut, po czym wracamy do sauny, powtarzamy zabieg 3-4 razy. Fenomenalne pod kątem, oczywiście trzeba mieć na to więcej czasu, ale mam wrażenie, że taka pospieszona sauna na przykład, taka na siłę, żeby szybko, więcej odhaczyć, no nie jest tym najbardziej optymalnym rozwiązaniem. Ja zawsze, moi drodzy, też o tym powtarzam, kontakt z naturą, czyli tak zwane kąpiele leśne, które przez Japończyków są wypisywane, przez japońskich lekarzy są wypisywane jako tak zwane zielone recepty. Bardzo często u pacjentów, którzy zmagają się z depresją, nerwicami, atakami paniki, często dostają takie właśnie Nie wiem jak często, jak dużo, powiedziałbym, że pewnie codziennie po 30 minut spaceru gdzieś tam w naturze, w lesie, w parku. Myślę, że to jest taka zdrowa dawka właśnie związana z nie tylko dobrym ruchem, ale też w naturze, która robi dla naszego mózgu bardzo dobrze. Jest taki ostatni aspekt dbania o relację z ciałem, o którym mówię i często mówię, czy to kiedy prowadzę szkolenia, czy webinary, czy we współpracach oczywiście w gabinecie. Oczywiście łatwiej ze sportowcami o tym rozmawiać, a czasem powiedziałbym, że nawet jest to grupa, która mniej to rozumie, bo wydaje się, że niby sport powinien być czysty, ale nie jest. Nie jest wolny od używek, nie jest wolny od alkoholu, dlatego też często uważam, że w budowaniu sił życiowych dbanie o mózg, czyli dbanie o to, żebyśmy byli wolnymi. I bardzo często kiedy na prezentacji wrzucam w jednym z kafelków właśnie w tym, jak budować relacje z ciałem, wrzucam takie hasło zaraz po kontakcie z naturą: dbanie o mózg, a potem wolność. To pojawia się często pytanie, a co oznacza ta wolność? I ja do tego przejdę, ale zaznaczam, że to jest taki wrzucony kamyczek do ogródka. Także wiem, że narażam się, wiem, że ktoś może traktować to trochę jako takie, jakby to powiedzieć, bardzo skrajne podejście, ale uważam, że jako psycholog jestem odpowiedzialny za to, żeby bez jakiegoś super naukowego nadęcia, ale z mocnym oparciem w badaniach, po prostu pokazać Wam, co jest autentyczne, ważne w kontekście dbania o relację z naszym ciałem, dbania o to ciało, a mam wrażenie, że tutaj fizycznie ten nasz mózg to jest nasze ciało, fizycznie nasze samopoczucie, długość naszego życia. Oczywiście to też będzie wchodziło w ten aspekt dbania o relację duchową, ale o tym powiem na koniec. Natomiast moi drodzy, źródła i tak zwane te blokery energii naszego ciała wypływające z tej siły fizycznej, no one, jak pewnie się domyślacie, są związane z tymi oczywistymi rzeczami, czyli sen jako pierwsze paliwo człowieka, zawsze jako to coś, na czym opieramy naszą energię i siłę życiową. Wielkie i szerokie metaanalizy, na przykład Haputa i współpracowników z 2020 roku pokazują, że sen jest i zawsze był i będzie najpotężniejszym źródłem energii, zarówno tej fizycznej, jak i psychicznej, ale raczej jesteśmy w tej stronie fizycznej. Ludzie, którzy śpią 7-8 godzin mniej więcej, mają lepszą koncentrację, odporność psychiczną, regulację emocjonalną. Co ciekawe w ogóle w badaniach też nad tak zwaną odpornością psychiczną, czyli taką rezyliencją, mental toughness, Wykazano, że jakość snu koreluje właśnie z poczuciem, subiektywnym poczuciem odporności psychicznej. Czyli innymi słowy, im lepiej śpimy, tym mniej podatni jesteśmy na różne stresory i załamania, czyli nasz ląd się po prostu wydłuża, nasz zbiornik się opróżnia, mamy więcej przestrzeni w nim. Sen nie jest luksusem, nigdy nie był, to jest biologiczny fundament regeneracji psychicznego paliwa. Oddech, moi drodzy, o którym też powiedziałem, najprostszy sposób, by odzyskać energię. Tutaj bardzo fajna metaanaliza naukowców z Indii, Korei z 2022 i 2025 roku dowodzi, że powolny, świadomy oddech w różnych rytmach płynący z przepony, świadomy oddech, który reguluje rytm serca, obniża kortyzol, zwiększa na przykład nasze HRV, czyli wskaźnik równowagi układu nerwowego. Co to oznacza w praktyce? Że oddech potrafi w minutę, dosłownie w minutę, przywrócić spokój, odblokować energię i wrócić do tu i teraz. Nawet jedno krótkie ćwiczenie oddechowe może zdziałać cuda. O tak to lepiej brzmi. I przy okazji odzyskać emocjonalną równowagę, jeżeli potrzebujemy tego w danym momencie dnia. Teoretycznie oddychamy codziennie, ale praktycznie rzadko oddychamy świadomie. A ta różnica między przetrwaniem a regeneracją jest kluczowa. Moi drodzy, jakościowe żywienie, ruch, to są takie powiedzielibyśmy sposoby na odzyskanie energii, która zaczyna się w naszych komórkach. To jest taki ruch, to jest taki najbardziej naturalny energetyk naszego świata. Teraz badania na przykład nad dietą śródziemnomorską z 2020 roku czy 2024 roku, mówię tutaj o badaniach Firtha, Waidiego, Springfielda i Trice'a, jasno pokazują, że to, co jesz, nie tylko wpływa na twoje ciało, ale na twoją psychikę, czyli widzimy, że zahaczymy też o ten aspekt relacji ze sobą. Więc osoby, które jedzą więcej naturalnych produktów, warzyw, owoców, ryb, oliwy z oliwek, innych zdrowych tłuszczy, mają więcej energii, lepszy nastrój, większą odporność na stres. Z kolei dieta pełna cukru, prozapalna, przetworzonych produktów dosłownie kradnie energię, prowadząc do chronicznego zmęczenia. Ja, moi drodzy, dzisiaj jestem w drugim dniu, zacząłem 25 listopada, przepraszam, 25 listopada, tak, we wtorek zacząłem, czyli wtorek, środa, czwartek, dzisiaj jest czwarty dzień, kiedy jestem na takim detoksie cukrowym. Robię sobie takie wyzwanie miesięczne do Wigilii. Wigilię zjem sobie pewnie jakiś pierwszy kawałek serniczka czy coś takiego, bo chciałbym troszeczkę zresetować właśnie mój poziom cukru i odpuszczam jakiekolwiek cukry proste. No prawdopodobnie jak na przykład będę chciał zjeść sobie jakieś owoce suszone, daktyle, morele suszone, to będzie akceptowalne, czy inne naturalne cukry, tak te cukry na przykład z banana, ale każdy słodycz, każda taka substancja, w której naturalnie cukier pojawia się jako jeden z pierwszych składników, odpuszczam je do Wigilii. Ruch, moi drodzy, no myślę, że nie ma co mówić nawet tutaj dużo o tym, ale znalazłem ciekawe metaanalizy głównie Wendera z 2022 roku. Pokazuje, że regularna aktywność fizyczna zwiększa subiektywne poczucie energii, obniża poziom zmęczenia, niezależnie od wieku czy formy. I pamiętajcie, nie chodzi o, mówię tutaj oczywiście do sportowców amatorów albo w ogóle nie sportowców, że nie chodzi o katowanie się treningiem, ale po prostu o codzienny ruch, który rozrusza ciało, dotleni mózg i uwolni dopaminę. Naukowcy piszą wprost, ruch to najlepszy lek na niższy poziom energii, a zarazem najlepszy lek na wydłużenie życia. Tego typu życie aktywne, zgodnie z założeniami Światowej Organizacji Zdrowia, zakładają, że możemy wydłużyć sobie życie nawet od 7 do 12 lat. Moi drodzy, największy złodziej energii XXI wieku to jest brak higieny cyfrowej. Teraz z ostatnich lat głównie badania Brautscha z 2023, Kadicha z 2025, Heitlanda z 2025 są niezwykle alarmujące, moi drodzy. Każda dodatkowa godzina z telefonem w łóżku to mniej snu, więcej pobudzenia, wyższe ryzyko choćby bezsenności. Nie chodzi tylko o światło niebieskie, nie chodzi tylko o brak produkcji czy odpowiedniej produkcji melatoniny. Chodzi o ciągłe rozproszenie, przeciążenie informacyjne, ciągłe bycie on, przeładowanie, utratę ciszy psychicznej. Z badań wynika, że tak zwany multitasking cyfrowy obniża też zdolność koncentracji, wyczerpuje uwagę i tak samo jak długotrwały stres w praktyce będzie podwyższał nasz poziom kortyzolu. W praktyce scrollowanie też przed snem to jest jak wypicie espresso na dobranoc, które w tym wypadku niestety nam nie służy. No, a propos espresso, jeszcze jeden łyczek. To nie jest, moi drodzy, rozrywka. To jest ciągły mikrostres, który jest jak taki drenaż naszej energii i jeszcze w porównaniu do braku snu, no będzie powodował nasilenie kolejnego czynnika, który będzie wpływał na naszą relację fizyczną, czyli te siły życiowe, czyli przewlekły stres, kiedy ciało płaci za to rachunek. Nie mówię już o umyśle, ale kiedy ciało płaci rachunek. Teraz Juster i McEwen w badaniach z 2010 nazwali to zjawisko tak zwanym biologicznym kosztem przewlekłego stresu, czyli ciało, które żyje w napięciu, zużywa ogromne ilości energii, próbując utrzymać równowagę. Przewlekły stres, moi drodzy, to nie jest tylko męczarnia psychiczna, ale to jest fizyczne wypalenie, zaburzenie snu, apetytu, koncentracja w dłuższej perspektywie prowadzi do chorób różnego rodzaju. Oczywiście mówimy tutaj też o takich chorobach cywilizacyjnych jak depresja, ataki paniki, nerwice lękowe. To jest jak silnik, który non-stop pracuje na wysokich obrotach, w końcu się może przegrzać i myślę, że to wpływa na kolejny czynnik, który w tej naszej relacji z ciałem jest niezwykle istotny, czyli żyjemy w świecie, w którym za dużo to jest norma, czyli przebodźcowanie to jest dzisiaj nasz standard. Czyli jestem zawalony robotą, to jest standard. I ja sam biję się w pierś, bo psychologowie mówią dzisiaj o tak zwanym przebodźcowaniu informacyjnym, czyli information overload. Czy ja też to przeżywam? Tak, ja też to przeżywam. I czy ja się na to godzę?
Z jednej strony się na to godzę, bo wiem, że w moim życiu jest to takie projektowe, czasowe, w takim sensie, że wiem, że niektóre rzeczy miną i że ich natężenie jest w jakimś czasie, a później przychodzi czas dla mnie takiego deloadu, ale wiem, że bardzo często biorę na siebie za dużo, zbyt dużo treści, powiadomień, chociaż powiadomieniami często nie mam problemu, bo te powiadomienia po prostu wyłączam w moim telefonie, wprowadzam limity na różnych aplikacjach, co bardzo mi też pomaga. Jest mi mniej na social mediów, mniej produkuję treści, mniej wrzucam, ale robię to też głównie właśnie dla mojej higieny cyfrowej, bo nie chcę ciągle czuć drażliwości, zmęczenia, poczucia chaosu i trudności w skupieniu się. Czasem uwierzcie mi, że nie jesteśmy zmęczeni życiem, pracą, ale jesteśmy po prostu zmęczeni ilością bodźców, które próbujemy pomieścić. I tu znów cisza, oddech, ruch czy kontakt z naturą. To nie są luksusy, to jest forma higieny. Najpierw naszego ciała, potem naszego autonomicznego układu nerwowego. Naprawdę. Nasze ciało, nasz umysł nam za to podziękują naturalnie. Moi drodzy, pamiętajmy, że energia nie bierze się tylko z kofeiny albo motywacyjnych haseł, albo dopingu. Bierze się z codziennych, biologicznych, fizycznych rytuałów, które karmią ciało, umysł, ale też mogą je powoli wykańczać. Sen, oddech, ruch, cyfrowy szum, przepraszam. Na przykład niebadanie się, czyli nieznajomość stanu swojego fizycznego silnika. Zobaczcie, auto zawozimy co roku na przeglądy diagnostyczne. Co roku czy co 2 lata filtry, oleje. Pilnujemy tego, jak to się mówi. Ojejku, wypadło mi z głowy oka. Pilnujemy tego, jakby to było bardzo cenne dla nas, a zapominamy o tym, co jest najcenniejsze, czyli właśnie o naszym zdrowiu. Zapominamy o tym, co regularnie będzie i ma nam przynosić efekty, co ma nam pomagać w dowożeniu, generalnie w dowożeniu, czyli nasze codzienne działania. Tylko właśnie, czy jesteśmy dobrze odżywieni, czy wyspaliśmy się, czy jesteśmy nawodnieni, czy poruszaliśmy się albo mamy w planach dzisiaj się poruszać. Czy zrobiliśmy w tym roku przynajmniej raz badania diagnostyczne? Ja się mogę pochwalić, że od 5 lat robię, w tym momencie roku już mam 2 razy zaliczone badania, w tym roku również mam 2 razy zaliczone badania, które pozwalają mi stwierdzić, co powinienem suplementować, w jakich ilościach i czuję się tutaj zadbany. Tak, sauna, zimne prysznice, praca z oddechem. Może w ostatnich kilku tygodniach było tego mniej, ale wiem, jak ten oddech jest istotny. I wiem, ile daje mi właśnie taka pełnia oddechu. Jak o tym mówię, to wiem, że powinienem wrócić do jeszcze bardziej regularnej pracy oddechowych, bo po prostu to jest chwila wytchnienia dla mojego układu nerwowego. Aktywna regeneracja, czy kontakt z naturą to również jest obecne w moim życiu, niezależnie od pogody. No i przychodzi ten ostatni aspekt, moi drodzy. Dbanie o mózg, czyli dbanie o wolność mojego umysłu, która przekłada się na moje ciało.
Każdy holizm, każde uzależnienie będzie powodowało utratę wolności. Czyli jeżeli jesteś od czegoś uzależniony lub uzależniona, jeżeli planujesz swoje życie do tego od fajki do fajki, od snusa do snusa, od ajkosa do ajkosa, od piwa do piwa, od wieczora z lampką wina do wieczora z lampką wina, od tygodnia do weekendu, w którym możesz się pobawić, od zakupoholizmu, czyli od kolejnego poprawienia sobie nastroju tym, że kupisz sobie coś ładnego, kupisz sobie coś praktycznego, kupisz sobie jakiś gadżet, który na chwilę ci zapewni radość, od kolejnego samochodu, który sobie kupisz, czy do nawet takich problemów, jakie częściej dotyczą mężczyzn niż kobiet, ale na przykład problemu, jakim jest seksoholizm, czy pornografoholizm, czyli generalnie kompulsywne oglądanie pornografii, czy kompulsywna masturbacja przy tym. To są wszystko problemy, o których trzeba mówić otwarcie, bo jeżeli żyjemy uwikłani w dane działania, które z zasady pozbawiają naszego mózgu, ale też ciała wolności. Nie mówię już o tym, że na przykład każda dawka alkoholu jest kancerogenna. Nie mówię o tym, że uzależnienie od alkoholu skraca nam życie, czy od narkotyków. Ja wiem, że dzisiaj większym problemem wśród młodych ludzi są uzależnienia od często twardych albo nie twardych, ale również psychoaktywnie działających i kancerogennie działających narkotyków, więc wiem, że alkohol już sam w sobie nie jest aż takim problemem, jakkolwiek by to źle nie brzmiało. Ale zawsze jest. I teraz to, moi drodzy, realnie skraca nam życie. Więc dlatego powiedziałem wcześniej, to jest wrzutka do tego ogródka. I ja sobie zdaję sprawę z tego, że ktoś może poczuć się taki, o Jezu, ale teraz prawi, o Boże, ale opowiada pierdoły, prawda? Następny po, nie wiem, po Robercie Rutkowskim, który prawi morały i próbuje wszystkich umoralniać właśnie, prawda? Moi drodzy, nie o to chodzi. Ja naprawdę nie próbuję nikogo umoralniać, ja naprawdę nie próbuję nikomu powiedzieć, jak żyć, bo absolutnie nie o to mi chodzi. Absolutnie nie chodzi mi o to, żeby w żaden sposób budować przekonanie, że jak pijesz alkohol, to jesteś gorszy. Nie o to mi chodzi, moi drodzy. Absolutnie nie chciałbym, żebyśmy to tak odebrali. Ale jako psycholog muszę mówić o tych rzeczach. Muszę dawać do zrozumienia, co jest dobre, a co nie jest tym czynnikiem, który powinniśmy inwestować nasz czas, inwestować naszą energię, inwestować nasze siły życiowe, bo to wszystko, moi drodzy, składa się na relacje z naszym ciałem. Jeżeli to nasze ciało traktujemy jak weekendowa maszyna do picia alkoholu, walenia twardych narkotyków albo innych kompulsywnych reakcji, a potem oczekujemy od tego ciała, że nam da wydajność, wydolność i funkcje kognitywne na najwyższym poziomie, to możemy raczej pożegnać się z wysoką efektywnością, możemy się pożegnać z siłami życiowymi. Moi drodzy, to jest droga donikąd. Dlatego wiem, że ktoś teraz może mówić, dobra, dobra, nie chce mi się tego słuchać, ale ja jako psycholog muszę to powiedzieć. I moi drodzy, to jest ten pierwszy odcinek, czyli relacja z ciałem. Zadanie dla Ciebie jest bardzo proste. Po tym odcinku usiądź i oceń następujące aspekty. Albo możesz to zrobić oczywiście zbierając wszystkie trzy odcinki, czyli kolejne dwa w całość i dopiero zrobić sobie takie podsumowanie. Ale być może, że po każdym odcinku mógłbyś to zrobić. Czyli na ten moment w czasie po 11 miesiącach w roku, jak byś ocenił swoją relację z ciałem, jak byś ocenił poziom sił życiowych w tym aspekcie, czyli moje ciało. Oceń to od 0 do 100, gdzie 100 to jest czuję się fenomenalnie, nigdy nie czułem się fizycznie lepiej, 0 to absolutnie jazda na oparach, to znaczy mam dużo energii, jestem tak poniżej tego benchmarku jakiegoś. Oceń naturalnie, ile ten rok Cię kosztował, jak to wygląda, ewentualnie, tak jak wspomniałem, możesz poczekać do końcówki grudnia i dopiero to ocenić, ale spróbuj też ocenić każdy z tych poszczególnych aspektów, który omówiłem dzisiaj, czyli sen, oddech, żywienie, ruch, aktywna regeneracja, badania diagnostyczne, wolność mojego mózgu, różne formy regeneracji, odpoczynek. Jak w nich poradziłeś sobie, czyli jak w tych strategiach byś ocenił od 1 do 10, jak dobrze Ci poszło? Bo to, moi drodzy, doprowadzi nas do tego, że jeżeli będziemy mieli ocenioną naszą relację z ciałem, naszą relację z innymi ludźmi i naszą relację ze sobą, to to będzie pierwszy krok do tego, żeby zadbać lepiej o siebie w 2026 roku, bo na poziomie tych strategii i potrzeb zaczniemy wyznaczanie naszych celów. Czyli to najpierw nie będzie zrobię tyle, osiągnę tyle, tylko na podstawie oceny moich trzech relacji, które budują jakąś ocenę moich sił życiowych, widzę, że najbardziej muszę popracować nad tym, nad tym i nad tym. I od tego, moi drodzy, zaczniemy budowanie celów na nowy rok. Mam nadzieję, że ten kierunek Wam się podoba. Myślę, że w momencie, kiedy skończymy tę ostatnią relację, czyli ze sobą samym, ja to wszystko zbiorę w całość, podsumuję to i stworzy nam się, myślę, że fajny kierunek do pracy własnej. Więc gdziekolwiek jesteś, gdziekolwiek tego słuchasz, moi drodzy, mój drogi, moja droga, dobrego dnia, dobrego wieczora i dobrej nocy. Cześć.